Słuchajcie, e, zostawiam Wam wiadomość dla tych osób, które wejdą i będą oglądać, że trzeciego stycznia o godzinie czternastej na ulicy Jasna, e, Jasna czternaście na piętnaście przyjadą rolnicy protestować do Warszawy. Oczywiście tam wszyscy się będziemy spotykać. E, ja jako Telewizja Obywatelska też zapraszam na, na relacje. Oczywiście będę też to robić. E, ci, którzy nie wiedzą dokładnie, o co chodzi, to chodzi o to, że rolnicy przyjeżdżają do Warszawy e, trzeciego stycznia, godzina czternasta. Będzie zbiórka przy ulicy Jasna przez Jasna czternaście przez piętnaście, coś, coś w tym stylu. Także dziękuję wszystkim, którzy obserwują też kanał Telewizji Obywatelskiej. Bardzo dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję, że jest Was dużo, tych osób oczywiście obserwujących. Dziękuję ludziom, którzy włączyli sobie subskrypcję. Też zapraszam Was na kolejną miesięcznicę już, już dziesiątego stycznia. Też Was zapraszam na kolejne wydarzenie, to co się będzie działo. Także słuchajcie, będą naciski ze strony prezesa Jarka Żoliborza, ponieważ stracił dokument poselski, czyli oczywiście składanie wieńca przez Zbyszka też będzie to nieumożliwiane. Także dziesiątego stycznia będą dwa wydarzenia, czy trzy. Także Was zapraszam. Oczywiście wszystkie relacje, które będę robić, już będę, drodzy Państwo, robić na YouTubie. Profesjonalnie nie robię już żadnej transmisji na YouTubie, znaczy, przepraszam, nie robię na Facebooku, tylko robię na YouTubie. Także zachęcam Państwa do polubienia tego kanału, zachęcam Państwa, abyście obserwowali. Zachęcam też do wsparcia tego kanału, żeby ten kanał się mógł rozrastać. Oczywiście też są reklamy.
Także też za, zachęcam Was do oglądania reklam, bo dzięki tym reklamom mogę oczywiście zarabiać. Jestem stwórcą, jestem, jak to się mówi, partnerem YouTube'a. Także dziękuję też za to, że mogę, mogę być, że mogę tu robić relacje. Także zapraszam i widzimy się trzeciego stycznia, godzina czternasta. Te wydarzenie, które jest zarejestrowane, to jest od godziny czternastej do godziny dwudziestej trzeciej. Jest to maksymalnie, jeżeli to, co oni mogą zrobić. No i jest też pytanie, czy jeżeli rolnicy przyjadą do Warszawy, czy będzie spokój, czy jednak dojdzie do jakiegoś niepotrzebnego konfliktu pomiędzy policją a rolnikami. No i oczywiście postaram się być, postaram się relacjonować to, co jest najciekawsze. Wiem, że tam się zbierają, potem będzie przemarsz. Także no nie wiem, co się będzie działo, jeśli te rolnicy przyjadą. Także zapraszam Was serdecznie trzeciego stycznia, godzina czternasta na relację. Bądźcie, bądźcie z Telewizją Obywatelską. Tak jak ktoś napisał, że telewizja to jest telewizja rzetelna, która pokazuje prawdę bez manipulacji, bez przekręcania. Trzymajcie się. Tutaj redaktor naczelny mówił do Państwa Sebastian. Dziękuję serdecznie za to, że jesteście. Staram się pokazywać to, co jest najciekawsze. Przez osiem lat dużo rzeczy pokazałem, ale to się skończyło, bo niestety zmieniła się władza. I jeszcze doszły do mnie informacje, że, że funkcjonariusze policji prawdopodobnie już wyjdą na ulicę i będą protestować. Czekamy na ich protest. Także dziękuję, że jesteście. Dziękuję, że oglądacie. Jestem na placu Piłsudskiego, gdzie stoi ten pomnik, gdzie zawsze każdego miesiąca bolesne miesiączki są robione przez prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Także bądźcie czujni i dziękuję Wam wszystkim, którzy obserwują ten kanał. Jesteście wielcy. Pamiętajcie, że nikt Was tu nie będzie blokować. Jest wolność słowa. Każdy ma prawo się tutaj wypowiadać i życzę Państwu szczęśliwego nowego roku, tego dwa tysiące dwudziestego piątego, aby ten rok był jak najlepszy dla Państwa, żeby wszystko to, co się Będzie się działo, żeby było. No i oczywiście też życzę jakichś protestów w Warszawie, bo ostatnio nie ma protestów, bo przecież media są po to, aby pokazywać to, co jest najciekawsze. No, jeżeli nie będzie protestów, no to się nic nie będzie działo. Także trzymajcie się. Ja kończę tą relację dla Państwa. Dobranoc, trzymajcie się. Pozdrawiam wszystkie osoby oglądające. Dzięki jeszcze raz.